Cześć! Dzisiaj news tygodniowy. Też tak troszeczkę na kolanie robiony, ale chcę, żeby co tydzień był. Spokojnie, za tydzień już będzie w normalnym kadrze, wykluczowane tło. Inaczej to wszystko będzie wyglądało. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, która mnie troszeczkę tak podirytowała, przełożenie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. To znaczy ja czekam, nie ma dla mnie problemu z tym. Spokojnie zdążę ograć Assassin'd Valhalla. Ale wiecie, zawsze człowiek sobie coś tam planuje. Myślałem, że dziewiętnastego będzie ta premiera. Nie ma tego co złego, co by nie wyszło na dobre. Wytłumaczą to w logiczny sposób, że mają dziewięć platform, na których ta gra ma się pokazać. Nie zdążyli wszystkiego do-, dokładnie zoptymalizować, a chcą, żeby to wszystko dobrze grało z sobą. Ja to przyjmuję i czekam. Preorder już mam kupiony, zakupiony, więc na pewno będę grał w tą grę na Zedzol Game. Dobra, to jest jedna rzecz. Mieliśmy teraz jeszcze niedawno konferencję A M D. I tu nowe karty Radeon miały premierę, były wspomniane, znaczy premiera będzie od piątego następnego miesiąca. I tam w poszczególne dni. Dokładny artykuł wam podrzucę, a tutaj sobie luknijmy po prostu na parametry tych kart. Wszystkie karty oprócz pięćset siedemdziesiąt będą miały po szesnaście giga V RAM-u, pięćset siedemdziesiąt czternaście. Zacnie, super. Myślę, że to jest ekstra. I parametry całe to są podawane naprawdę rewelacyjne, myślę, bo to jest Power Energy na trzysta dwadzieścia, trzysta watów, od trzystu watów do dwustu dwudziestu pięciu watów. Sorry za takie małe jakieś tam moje te, bo mówię, to jest tak nagrywane dzisiaj troszeczkę roboczo, żeby się po prostu seria pokazała. Kolejne będą bardziej dopracowane odcinki. I tu wszystkie rdzenie, to wszystko. Jestem ciekaw, jak to będzie działał ten R T X w wersji Radeona A M D. Niestety inne gry są, jest to zaimplementowane niż przy wypadku Nvidia. Szkoda, bo można to jakoś fajnie na testach testerzy by mogli to porównać, sprawdzić. A tak to Ale wiem, że polska gierka będzie miała, ponoć polska to jest gra, która będzie miała ten R T X. Zobaczymy, jak pokazywali wykresy, jak rzeczywiście tak będzie, to na łopatki rozłoży Nvidia, jak chodzi o wydajność. Ale czy tak w zasadzie będzie, trzeba poczekać na niezależne testy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A ja wam linki zamieszczę w opisie, jak zwykle, do tych artykułów. Na razie, cześć, pa. Za tydzień się widzimy już w normalnym kadrze. Będę wykluczowany. Porządnie ten odcinek przygotuję. Na razie, cześć, pa.